Witam na moim kanale. Tym razem nagram filmiki, filmik o takich broszurkach na temat gadów, czyli popularne rodzaje gadów. Wybieramy papugę, pierzenie papug, akwarium dla początkujących, pielęgnacja akwarium, akwarium w czasie rzeczywistym. Więc od początku lecąc będę pokazywać, co w takich broszurkach się znajduje. Tu nie będzie już, dobra, nie będzie może po kolei, ale mniejsza z tym. Więc mamy pierwszą, jedną z pierwszych broszurek, popularne rodzaje gadów. Co w takiej broszurce można przeczytać? O gadach. Wszystkie informacje, te, które oczywiście znajdziecie w internecie, między innymi, albo w książkach na temat danych gadów. Czyli mamy tak, najpopularniejsze w tych broszurkach to jest o agamie brodatej, o gekonie lamparcim, o legwanie zielonym, o kameleonie jamańskim, o wężach zbożowych, agama błotna, o pytonie królewskim, o żółwiu lądowym i o żółwiu czerwonolicym. To są w takich broszurkach, tu znajdujemy informacje podstawowe z podstawowych, czyli na temat jak żywić danego zwierzaka, jak go utrzymywać, yy, znaczy jakie warunki do życia on potrzebuje, jakie terrarium, wielkość i tak dalej oraz pokarm jaki potrzebuje dane zwierzę, yy, i jakie akcesoria są do danego zwierzaka potrzebne. To są informacje zawarte w skrócie, można powiedzieć. A więcej informacji na temat gadów, jak je utrzymywać, pielęgnować, żywić i co dalej, jak prowadzić ich terrarium albo to, co one wymagają, to można się dowiedzieć zarówno w internecie, jak i oczywiście w książkach, które można zakupić w jakiejś księgarni, bądź przez internet, bądź ewentualnie wypożyczyć w bibliotekach.
A to są najważniejsze informacje. Na razie na tyle na temat tej jednej broszurki. Lecimy do następnej broszurki. Tutaj tak samo będą podstawowe informacje z podstawowych o akwarium w czasie wakacji. Oczywiście pokazałam w innej kolejności, nic nie szkodzi, będzie w innej. Tu mamy podstawowe też informacje, jak należy w czasie wakacji, co należy zrobić. Pielęgnacja akwarium przed wakacjami, jakie informacje są zawarte. Co muszę zrobić przed wakacjami? Wyjeżdżamy na weekend. Wyjeżdżamy na więcej niż trzy dni. No i tyle. I mamy ładne, kolorowe obrazki. Oczywiście te wszystkie informacje więcej tak samo, oprócz takich broszurek, bo tutaj to są w skrócie w takich broszurkach, ale więcej się można, tak jak mówiłam, w innych źródłach dowiadywać. Pielęgnacja akwarium. No oczywiście pielęgnacja, czyli przycinanie roślin, nawożenie roślin akwariowych i tak dalej, i tak dalej. Tutaj będzie też zawarte podstawowe informacje, czyli dbaj o założone akwarium, pielęgnacja ryb, jak należy je żywić i co zrobić, żeby były zdrowe. Pielęgnacja roślin, czyli też nawożenie i mamy glony w akwarium. Co należy zrobić? Pods- podsumowując, co należy zrobić znowu, żeby te rośliny rosły, żeby nie psuły się i tak dalej, bo to oczywiście w akwarium to nie można powiedzieć, że rośliny więdną, tylko w jakiś sposób się psują. I tutaj w takich broszurkach to są podstawowe informacje. Takie broszurki, między innymi ja te broszurki, jak widzicie nazwę Kakadu Zoo, w takich, y, takie broszurki ja nabyłam je gratisowo w sklepie zoologicznym. Więc wy również macie okazję jako początkujący akwaryści i inni y, posiadacze zwierząt. Akwarium dla początkujących. Tutaj też tak samo są podstawowe informacje zawarte.
Takie broszurki też warto sobie nabywać, żeby po prostu w pierwszych chwilach, kiedy świeżo macie nabytego zwierzaka, bądź świeżo nabyte akwarium, bądź inne, w ogóle jakiekolwiek zwierzę, żeby tu i teraz znać podstawowe informacje, jak należy się w danych pierwszych chwilach zaopiekować tym, tym, co macie w domu. Czyli tak, tu mamy y, akwarium dla początkujących, czyli mamy tak, od wyboru zbiornika, czyli wybór zbiornika, wybór podłoża, y, założenie akwarium krok po kroku. Zanim wpuścimy ryby do akwarium, w-, wykorzystywanie żywych roślin, no i to wszystko. Więc tutaj no, w takich broszurkach to wiadomo, że tu nie będą jakieś informacje nie wiadomo jakie, tylko będą to, to jest na pierwsze chwile, kiedy świeżo nabywamy zwierzaka i co należy, jak sobie poradzić z tym zwierzakiem w pierwszych chwilach. A potem dalszy tok jego pielęgnacji, żywienia i tak dalej, co on dalej potrzebuje, to zwierzę, to musimy się na, musimy nabywać książki lub po prostu czerpać informacje z internetu. No niestety, bo tutaj to będą tylko jedna z najbardziej podstawowych informacji. Tutaj mamy broszurkę z kolei o pierzeniu papug. Jeżeli macie papugi w domu, to w pierwszych chwilach musicie wiedzieć, jak należy, co należy zrobić, żeby ta nie miała problemów z pierzeniem. Kiedy ptak zmienia, ptaki zmieniają pióra? W jakim okresie? Też są zawarte w takich informacje. Dwa, dwie fazy wymiany piór. Co wpływa na pierzenie? Jak ułatwić pierzenie papugi? Co może zagrażać przebiegowi wymiany piór? Co może zagrażać? No tak, podczas kiedy papuga się pierzy, no to mogą pojawić się problemy. Więc gdy byłyby problemy, trzeba wiedzieć, co zrobić, żeby nie miał ptak problemów zdrowotnych, bo tu chodzi o zdrowotne problemy.
Wszystkie ptaki się pierzą w pewnym okresie, nie tylko papugi. Tu są broszurki o papugach, ale to yy, chodzi o wszystkie ptaki. I musimy wiedzieć, jak sobie z tym radzić, ażeby nie, my, nie miały tych problemów. Żeby nie doszło do awitaminozy i tak dalej, czyli do braku witamin. Wybieramy papugę. Tutaj mamy podstawowe informacje z podstawowych, co, czym należy się kierować, żeby dobry, żeby wybrać zdrowego ptaka przede wszystkim. Tutaj będziemy mieli o czym warto pomyśleć, jaką papugę, jaka papuga, przepraszam, mi odpowiada. Musimy się zastanowić, którą papugę byśmy chcieli mieć. Czy papuszkę falistą, czy papuszkę nimfę, czy może papugę kakadu. Ale też musimy się zastanowić nad miejscem, po prostu nad wyborem ptaka. Tu chodzi nie tylko o zdrowie, ale też o to, żebyśmy myśleli o tym, że wybór miejsca na klatkę musi być, nie tylko samego ptaka, bo wiadomo, że ptaków nie będziemy trzymać tak jak psa lub kota w pokoju, tylko ona musi zamieszkiwać w jakiejś klatce, w której będzie spać, będzie się żywić, będzie zostawiać swoje potrzeby fizjologiczne, żeby po prostu nie sprawiało to jakichś większych problemów. Papuga przychodzi do rodziny. Jak oswoić papugę? No i tak dalej. W każdym bądź razie w takich, takie broszury nabędziecie w, w praktycznie, jeśli zapytacie się w sklepie zoologicznym, czy, macie, czy mają takie oto broszurki, to nie wierzę w to, że nie będzie takich broszur. Z pewnością znajdziecie w waszym sklepie zoologicznym. Warto się pytać, jeżeli macie świeżo nabytego zwierzaka, to warto się zaopatrywać w takie podstawowe z podstawowych informacji w początkującej fazie, żeby się nauczyć, jak należy w pierwszych chwilach się opiekować danym zwierzakiem, a dopiero z czasem, jak już się nauczycie tych podstawowych rzeczy, To wtedy będzie dalsze kroki będą Wam yy, powiedziane, pokazane na YouTubie, jak i również w książkach. Na internecie dużo rzeczy możecie dowiedzieć się na temat danego rodzaju czy danego gatunku waszego zwierzaka, jakie macie w domu. Nie, niezależnie od tego, jaki gatunek. Jeżeli macie papugę falistą, no to o papugach falistych. Macie papugę nimfę, to wszystko o papugach nimfach. Jeżeli jest to wąż zbożowy, to tak samo. Warto się dowiadywać, wtedy będziecie pewni, że opiekujecie się dobrze. Warto też dopytywać czasem w sklepach zoologicznych o różne informacje. Niekoniecznie zbędnie, nie, niekoniecznie od razu kupować multum akcesoriów, tylko to, co jest niezbędne, dlatego tutaj w takich broszurkach też się dowiecie, co jest niezbędne dla waszego zwierzaka, żeby nie niepotrzebnie nie kupować też rzeczy, które będą wam zalegać w domu, a nigdy nie będą używane. Także takie broszurki są bardzo, bardzo pomocne. A dopiero później, jak się okaże, że porównacie sobie z książką bądź innymi informacjami z internetem, no to wtedy zobaczycie, co dalej będzie wam się może okazać potrzebne. Oczywiście, jeżeli chodzi o gady, to będą potrzebne lampa grzewcza oraz lampa U V B. Potem ewentualnie mata grzewcza w przypadku węży, to będzie mata grzewcza potrzebna. Lampy nie będą potrzebne do węży, ale jakieś źródło światła, oczywiście nie, żeby ten wąż żył wam w ciemnicy i ciemnej norze, tylko wszystko musicie się dowiadywać na bieżąco, co jest tak naprawdę potrzebne. Warto po prostu sobie te informacje przeczytać, dowiadywać się na bieżąco, bo to każdy gatunek zwierzaka ma inne wymagania niż, niż na przykład pies czy kot, bo psy i koty to wszyscy praktycznie wiedzą, jak się opiekować takim zwierzakiem, a nie każdy ma wiedzę odpowiednią na temat węży czy innych gadów. Gady mają znacznie większe wymagania niż, niż niestety taki pies czy kot. Kot się też wydaje, oj, bardzo dużo wymagania. No tak, ale Ale trzeba wiedzieć, co tak naprawdę jest niezbędne, jaki pokarm jest też niezbędny, żeby niepotrzebnie tam nie robić zwierzakowi problemów, żeby nie tworzyły się problemy zdrowotne przede wszystkim. Trzeba też dbać o zdrowie zwierząt. Także pomyślmy o tym. Warto czytać informacje, jaki pokarm da, na pewno stosować, a czego nie stosować. W przypadku kotów też jaki pokarm oraz i jaki żwirek, gdzie ma, w który żwirek się załatwiać. Oczywiście się mówi, o, trzeba żwirki wypróbować. No tak, ale nie zawsze <laughs> jest to możliwe. Kotu też trudno jest czasem dogodzić, bo czasem się kupi coś i jest to e, niezgodne z tym, co byśmy, co nam się wydaje. Także warto sobie poczytać wstępnie, warto się dowiadywać. Także takie broszurki są pomocne. Można się wspomóc, zainspirować i ewentualnie jedynie to. No dobrze, życzę miłego oglądania i co? Jak zwykle, do kolejnego wideo. I dawajcie łapki w górę.